To jest kolejna część Uniwersytetu Giełdowego. Jakie prawa daje mi posiadanie akcji? Serdecznie zapraszam, Michał Palaczyk. Na samym początku będzie o tym, jak to jest być częścią firmy, o dywidendzie i prawie poboru, a na końcu o profitach korporacyjnych. Nawet jeśli kupimy sobie jedną akcję, stajemy się właścicielem przedsiębiorstwa. Nasz udział będzie prawdopodobnie na czwartym miejscu po przecinku w mniejszych firmach, a w większych jeszcze mniejszy. Natomiast jeżeli kupimy sobie więcej akcji, będziemy widoczni statystycznie w kluczowych udziałowcach danego przedsiębiorstwa. Jeżeli przekroczymy poziom 5% danej firmy, będziemy musieli to zaraportować. Ulubionym prawem akcjonariuszy jest prawo do dywidendy. Jest to zysk spółki z danego roku podzielony przez akcje i uchwalony przez walne zgromadzenie. W przypadku tej spółki dywidenda na każdą akcję to 2 zł i 10 groszy. Inwestorzy lubią to prawo, ponieważ jest to gotówkowy przepływ na konto maklerskie. Spośród innych praw znajdziemy te mniej przyjemne, jak prawo do udziału w podziale majątku spółki w razie jej likwidacji, ale jeszcze bardziej ciekawym prawem jest prawo poboru. W momencie, kiedy spółka potrzebuje pieniędzy, na przykład na rozwój i chce wyemitować swoje akcje, może to zrobić z prawem poboru. Prawo poboru jest wartością odcinaną od akcji, którą można dalej handlować, a można je też zrealizować. Wtedy obejmujemy akcje nowej emisji i mamy jeszcze więcej akcji danej spółki. Emisja z prawem poboru akceptowana jest przez walne zgromadzenie. I w tym momencie przechodzimy do ważnego prawa korporacyjnego, czyli prawa do udziału w podejmowaniu pewnych uchwał na walnym zgromadzeniu. Raz do roku każde przedsiębiorstwo zwołuje zwyczajne walne zgromadzenie, które między innymi akceptuje raport roczny, decyduje o podziale zysku czy wybiera radę nadzorczą. W wielu przypadkach na przykład akceptuje również strategię spółki. Na walnym zgromadzeniu mamy prawo do informacji czy prawo do zgłaszania własnych projektów uchwał na walne zgromadzenie. Istotne jest to, że czym więcej mamy akcji, tym mamy większą władzę na walnym zgromadzeniu. Z jedną akcją nasze możliwości nie są jednak zbyt duże. Prawdziwy wysyp możliwości pojawia się w momencie, kiedy przekroczymy 5% na walnym zgromadzeniu. A jeszcze więcej praw mamy, gdy mamy 10%. Wtedy mamy nawet prawo do zwołania walnego nadzwyczajnego zgromadzenia i umieszczenia w porządku obrad określonych spraw, które nas interesują. Jeżeli mamy 20% akcji, możemy dzięki dokonywaniu wyboru Rady Nadzorczej grupami mieć swojego przedstawiciela w Radzie Nadzorczej. Z racji tego, że mając kilka czy kilkanaście, a czasami nawet kilkaset akcji, nie mamy dużego możliwości podejmowania decyzji na walnym zgromadzeniu, akcjonariusze łączą się w porozumienia. Jednym z najbardziej znanych porozumień akcjonariuszy w Polsce jest porozumienie akcjonariuszy Elektrimu, które walczy o to, aby spółka powróciła na giełdę. Dzięki dużej liczbie akcjonariuszy zgromadzonych w tym porozumieniu faktycznie może do tego dojść. Zatem jeżeli jesteśmy niewielkim akcjonariuszem, warto łączyć się w większe grupy.
Podsumowując, dywidenda jest najatrakcyjniejszym prawem akcjonariusza. Prawa dzielimy na majątkowe i korporacyjne. Zwyczajne walne zgromadzenie odbywa się raz w roku, a przekroczenie poziomu 5 i 10% w akcjonariusze zwiększa nasze prawa. Jeżeli przekroczymy 20%, możemy mieć nawet wpływ na to, jak rządzona jest spółka. Zapraszam Cię już na kolejną część, kiedy kupić akcje, aby otrzymać dywidendę, oraz do zapoznania się z poprzednimi częściami, na przykład z tym, jaki jest najważniejszy indeks giełdowy. Dziękuję.